Dzisiaj zajmiemy się ogólną charakterystyką spółki G M B H. Spółka G M B H to spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, co oznacza, że osobiste majątki wspólników są zazwyczaj chronione przed długami firmy, a ryzyko straty ogranicza się właściwie do kapitału wniesionego do spółki. Minimalny kapitał zakładowy wynosi dwadzieścia pięć tysięcy euro. Spółka może mieć między innymi zarząd składający się z jednego lub wielu dyrektorów. Spółka zobowiązana jest do prowadzenia pełnej księgowości i przygotowywania rocznych sprawozdań finansowych. Podatki. Mamy tutaj podatek dochodowy od osób prawnych piętnaście procent, dodatek solidarnościowy pięć i pół procent, dodatek tak zwany firmowy. Jest on indywidualnie wyliczany dla każdego landu i przykładowo w Berlinie wynosi on obecnie trzy i pół procent. Ponadto podatek V A T, tutaj dwie stawki podatkowe siedem i dziewiętnaście procent. Wizerunek firmy. Spółka G M B H jest często postrzegana jako bardziej prestiżowa i budzi większe zaufanie wśród partnerów biznesowych. Jest najczęściej wybieraną formą prowadzenia działalności gospodarczej w Niemczech. Po więcej zaobserwuj mój profil.